Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Sześcian ABCD, A', B', C', D' przecięto płaszczyzną przechodzącą przez przekątną BD dolnej podstawy, wierzchołek C' górnej podstawy. Jeśli A jest krawędzią tego sześcianu, to pole otrzymanego przekroju jest równe. Na początku przygotujmy rysunek. Mamy taki oto sześcian A, B, C, D, A', B', C', D'. Przez przekątną BD dolnej podstawy. Przekątna BD dolnej podstawy to jest to. I wierzchołek C', czyli to. Górnej podstawy poprowadzono płaszczyznę. I zobaczmy, mamy taką tutaj płaszczyznę. Ja ją zacieniuję. I mamy obliczyć, jeżeli A jest krawędzią tego sześcianu, to pole otrzymanego przekroju jest równe, czyli pole naszego trójkąta BDC' szukamy. No jak znaleźć pole tego trójkąta? Wiemy, że krawędź podstawy to A, no to przekątna BD to będzie A pierwiastków z 2, bo to jest przekątna kwadratu. Potrzebujemy wysokość C', powiedzmy S. Potrzebujemy wysokość C' S, czyli narysuję ten trójkąt, to jest trójkąt równoramienny. To jest moje C', tu jest B, tu jest D, prowadzę na podstawę tutaj S. No i teraz zobaczmy, jak policzyć długość tej wysokości, czyli tego tutaj H. Musimy zaznaczyć sobie na rysunku połowę przekątnej AC, czyli tutaj będziemy mieli A pierwiastka z 2 na 2, bo to jest połowa przekątnej. Tu jest kąt prosty, a tu jest wysokość A. No i teraz z Pitagorasa zobaczmy, liczymy sobie A pierwiastków z 2 na 2 do kwadratu, czyli to do kwadratu, dodać to do kwadratu, daje nam małe h do kwadratu. Czyli mamy a pierwiastku z 2 na 2 do kwadratu, czyli 2 czwarte a kwadrat. 2 czwarte a kwadrat dodać a kwadrat daje nam h kwadrat. Czyli 2 czwarte to jest 1 druga plus a kwadrat, czyli mamy 3 drugie a kwadrat, to jest h kwadrat. Możemy spierwiastkować stronami, czyli h to się równa pierwiastek z 3 drugich a. Mamy nasze h. No i teraz pole naszego przekroju. Pole przekroju to jest podstawa, czyli to, czyli a pierwiastka z 2, a pierwiastka z 2 razy nasze h przez 2, czyli podstawiamy a pierwiastka z 2 razy h, czyli to jest pierwiastek z 3 przez pierwiastek z 2a, bo pierwiastek z 3 drugich mogę zapisać jako pierwiastek z 3 przez pierwiastek z 2.
I to wszystko jeszcze na 2. I zobaczmy, co tutaj się stanie. Pierwiastki z 2 nam się skracają, a razy a daje nam a kwadrat, czyli mam a kwadrat pierwiastków z 3 przez 2. Poszukajmy takiej odpowiedzi. A kwadrat pierwiastków z 3 na 2, czyli razy 1 druga, to jest odpowiedź B.